Smutek na recepcji, zero motywacji. Doktor na urlopie, w gabinecie frustracji. Lekarz w komórce, pacjenta ignoruje. Na kolejną wizytę czekać każdy próbuje. N F Z w ruinie, chaos w systemie. Człowiek chory czeka, cierpienie w codziennym schemacie. Recepta zapisana na niedzielę. Farmaceuta mówi znowu to bzdury. Co się dzieje? Słyszę głos w eterze, kobieta śpiewa smętnie. Służba zdrowia w Polsce, ludzie cierpią niepewnie. Chcemy lepsze czasy, lepsze diagnozy, ale biurokracja psuje wszystkie te tezy. Medyk w biurokracji tonie, tonie w formalnościach. Zamiast pacjenta badać w tabelkach po uszy. Życie i zdrowie ciągle na wagę złota. Niech ktoś pomoże, niech ktoś ruszy ten kołowrót. Kolejki jak w P R L do specjalisty miesiące. Ludzie w bólach czekają po nocach po dnie. Wizyty, umawianie, to czysta paranoja. Czy kiedykolwiek naprawią ten system, czy to utopia? Słyszę głos w eterze, kobieta śpiewa smętnie. Służba zdrowia w Polsce, ludzie cierpią niepewnie. Chcemy lepsze czasy, lepsze diagnozy, ale biurokracja psuje wszystkie te tezy. Słyszę głos w eterze, kobieta śpiewa smętnie. Służba zdrowia w Polsce, ludzie cierpią niepewnie. Chcemy lepsze czasy, lepsze diagnozy, ale biurokracja psuje wszystkie te tezy.